Nowoczesne automatyczne pergole aluminiowe teraz dostępne z montażem w Końskich, powiecie koneckim i okolicach. Zadzwoń, dowiedz się więcej i poznaj wycenę.
W piątkowe popołudnie świetlica w Dziebałtowie stała się miejscem wyjątkowego spotkania. Wernisaż wystawy prac młodych uczestników kursu fotograficznego Zoom na Talent przyciągnął mieszkańców, rodziny i osoby zaangażowane w projekt. Wydarzenie było podsumowaniem pięciomiesięcznych warsztatów zorganizowanych przez Stowarzyszenie Nasz Dziebałtów. Projekt finansowany był ze środków miasta i gminy Końskie, które stowarzyszenie pozyskało w konkursie. Jak podkreśla Karolina Kifer, członek zarządu stowarzyszenia, pomysł narodził się z potrzeby stworzenia dla dzieci i młodzieży miejsca, w którym mogliby rozwijać swoje zainteresowania.
Chcieliśmy z ramienia stowarzyszenia dla młodzieży, dla dzieci stworzyć miejsce i zajęcia, które by rozwijały ich pasje i umiejętności. No i tak powstał pomysł zajęć fotograficznych, no bo też trochę dopytywaliśmy, czym są zainteresowani, co ewentualnie ich wyrwałoby z domu i pozwoliło spędzać ten czas inaczej niż w domu, oczywiście przed komputerem. Mamy zwieńczenie, ukoronowanie tak naprawdę tych 5 miesięcy tych warsztatów fotograficznych.
Dzięki środkom pozyskanym z Urzędu Miasta i Gminy Końskie udało się zrealizować 20 tygodniowych spotkań, które potrwały od lipca do listopada. Zajęcia prowadził fotograf współpracujący z naszą redakcją Piotr Malinowski, który wprowadzał uczestników w świat fotografii, łącząc teorię z praktyką.
Zaczynaliśmy tak naprawdę od teorii, bardzo dużo teorii, ale przeplatane regularnie z praktyką. I tak naprawdę dzieciaki mogły na bieżąco sprawdzać swoją wiedzę. Prace, które dzisiaj można obejrzeć, prezentują tak naprawdę przekrój całego kursu, bo niektóre z nich powstały jeszcze latem, niektóre powstawały tak naprawdę z 2-3 tygodnie temu. No i myślę, że dzieciaki naprawdę się postarały. Jestem z nich bardzo dumny.
W końcowych tygodniach uczestnicy musieli samodzielnie planować swoje ujęcia i dobierać techniki, a efekty ich prac oglądano podczas wernisażu. Wśród elementów technicznych, których młodzież się nauczyła, prowadzący wymienia kompozycję, pracę ze światłem i cieniem oraz podstawowe ustawienia sprzętu. Kursanci ćwiczyli zarówno zdjęcia klasyczne, jak i bardziej kreatywne, takie jak malowanie światłem. W trakcie projektu odbył się także wewnętrzny konkurs fotograficzny, w którym każdy uczestnik mógł zgłosić dwa zdjęcia.
Dzieciaki wywiązały się bardzo dobrze. Po tym konkursie powstały zdjęcia, które mogłyby całkowicie odmienić los tabeli wyników, że tak to ujmę, ponieważ niektóre osoby, które w konkursie troszeczkę słabiej sobie poradziły, nagle wyszły na sam koniec kursu jako bardzo takie skryte, ale wielkie talenty.
Nagrodzonych uhonorowano gadżetami fotograficznymi oraz dyplomami. Pojawiła się także szansa na to, by zdjęcia trafiły na stałe do lokalnych przestrzeni. Dumna z uczestników, których większość to uczniowie szkoły w Dziebałtowie, jest dyrektor tej placówki Beata Zbruk. Zapowiada ona przyjęcie zdjęć.
Większość tych uczestników tych akurat warsztatów i w ogóle warsztatów przeznaczonych przez Stowarzyszenie Nasz Dziebałtów dla dzieci to uczniowie Szkoły Podstawowej w Dziebałtowie, wchodzącej w skład Zespołu Placówek Oświatowych w Dziebałtowie. Bodajże naliczyłam tylko dwójeczkę albo trójeczkę takich, którzy do nas do szkoły nie uczęszczają.
To świetnie, że jest coś takiego. Szkoła zawsze powinna spełniać swoją funkcję, powinna się zajmować edukacją, powinna się zajmować pomocą w wychowaniu, opieką nad dziećmi, ale spędzanie wolnego czasu w miejscowościach takich jak nasza, gdzie nie ma domu kultury, no to fantastycznie, jeśli się pojawi taki sposób i takie akurat zajęcia, w których dzieci chętnie uczestniczą i zdobywają nowe umiejętności. Przed chwilą rozmawiałam o tym, żeby ta wystawa wtedy, kiedy już się tu wywisi i opatrzy, trafiła do szkoły, ponieważ w szkole zawsze znajdziemy miejsce na to.
Zuzanna, jedna z uczestniczek projektu, przyznała, że udział w kursie był dla niej cennym doświadczeniem.
Uważam, że drugi raz bym na pewno poszła, jeżeli by była taka okazja. Myślę, że te zajęcia były bardzo fajne, były bardzo kreatywnie poprowadzone, było bardzo dużo fajnych pomysłów. Wydaje mi się, że najważniejsze, czego nauczyłam się podczas tych zajęć, to jest jak najlepiej uwiecznić jakąś rzecz lub jakąś chwilę, która jest najbardziej godna uwagi, która jest interesująca, ale żeby tą interesującą rzecz też przedstawić w jakiś ciekawy sposób.
Stowarzyszenie Nasz Dziebałtów zapowiada kontynuację podobnych inicjatyw. Organizacja realizowała w ostatnim czasie aż 5 projektów kierowanych do dzieci, młodzieży, dorosłych i seniorów. Wernisaż Zoom na Talent stał się nie tylko prezentacją młodych talentów, ale także dowodem, że takie działania realnie integrują i rozwijają lokalną społeczność. Oby było ich coraz więcej.